Halo, halo, cześć, siemanko, bejott z tej strony, witam was bardzo serdecznie, popołudniowy, środowy odcinek, a dzisiaj pokażę mój nowy skład, którym będę grał na nadchodzących turniejach, na Ekstraklasa Games, dzisiejszych zmaganiach, które mnie wieczorem czekają, ale też jutro, gdy startują klubowe Mistrzostwa Świata 2 na 2. W tym roku gram w barwach Illuminar Gaming, jestem wypożyczony z Alsen Team do Illuminar Gaming i gram razem z Riptorkiem i z Michaelem. No i jutro pierwszy mecz o godzinie 18 gramy na Legia eSports, także też będzie stream z tych zmagań, także zapraszam was bardzo serdecznie jutro do oglądania, ale wracając do tego składu i wracając do dzisiejszej Ekstraklasy Games, często też mnie pytacie, gdzie szukać BJ, jakieś info o Ekstraklasa Games, jakaś tabela i tak dalej, no to właśnie jeśli sobie wejdziecie na taki fanpage PKO Bank Polski Ekstraklasa Games na Facebooku, to dużo ciekawych informacji można tutaj znaleźć. I widzimy, że dzisiaj urodziny ma Szymon Bachu-Bachowiak, aktualny wicemistrz Polski, kolega z reprezentacji Polski mój. Wszystkiego dobrego, Szymek, w tym momencie składam ci takie życzenia. No i wicemistrzostwa Polski, porażki w finale ze mną. Życzę obrony wicemistrzostwa, można powiedzieć. Byłoby najlepiej, ale wracając, słuchajcie, do aktualnej tabeli, bo chciałem wam pokazać, jak wygląda. O właśnie, tabela po 16 kolejkach. Nie wszyscy mają zagrane 16 meczów, dlatego że Jancio przez problemy ze swoim kontem tych spotkań nie rozgrywał, więc niektórzy muszą nadrobić. Natomiast to niewiele zmieni w kontekście tego, że na pewno na pozycji szóstej czy też siódmej bym tutaj został. 16 meczów, 28 punktów to jest średnia mniej więcej na poziomie Widzewa, który gra w Ekstraklasie aktualnie. Mówię o prawdziwej drużynie w piłce nożnej. Oni mają 17, nie, mają 18 meczów zagranych, 30 punktów. No ja 16 i 28, dzisiaj dwie kolejne kolejki gram na zawodnika z dziewiątej pozycji, czyli Bartosza AZ Dworzaka z Korony Kielce. No jeśli on wygra ze mną dwa spotkania, no to mnie przeskoczy, prawda? No ale to jest taki ważny mecz z gatunku albo wchodzimy, wsiadamy do pociągu top 5, top 6, top 4, który odjeżdża, no albo wypisujemy się z tego pociągu, wysiadamy na peronie tak zwanym środek tabeli. No i tak to się może też skończyć. Mam nadzieję, że tak to się nie skończy. Dobra, słuchajcie, przechodzimy już do prezentacji składu. Może najpierw co nieco o restrykcjach składowych, jak to aktualnie wygląda. Oczywiście nadal możemy grać dowolnymi, wypożyczonymi kartami, więc wraz z eventem Toty wiadomo było, że te restrykcje się zmienią. Przedtem było tak, że mogliśmy mieć maks jedną ikonę, trzy karty 90+. I tyle. I bramkarz wyłączony z restrykcji zawsze. Teraz tak, wygląda to, że bramkarz nadal jest wyłączony z restrykcji, 4 karty 90+ i oprócz tego 3 karty ikony bądź toty. Czyli możemy dać na przykład, nie wiem, ikonę Gullita, ikonę Nazario, ikonę Maldiniego na środek obrony. Już wtedy żadnego toty nie możemy dać, chyba że na bramkę Toty Courtois. No i czterech zawodników 90+ plus z dowolnego innego eventu fifowego niż ikony, niż Toty. Tak by to wyglądało hipotetycznie. No ale jak ten skład się prezentuje? Wcześniej miałem Kyliana Mbappé 94, no a kto będzie teraz w ataku? Zobaczmy. Najpierw na bramkę, już wam pokazuję, kogo tu mamy. Mógłby grać Van der Sar, ale decyduje się na Mike'a Maignan, gdyż da lepsze zgranie dla reszty drużyny, dla niektórych moich zawodników. Na lewą obronę Theo Hernandez w wersji World Cup Team of the Tournament, znakomity zawodnik, bardzo lubię jego sylwetkę, jest taki troszeczkę, można powiedzieć, ociężały przy obracaniu się, natomiast jeśli on dostanie piłkę i się rozpędzi, to też trudno go złapać i bardzo sobie to w tym zawodniku cenię. Na środku obrony nie kto inny jak Lucio w wersji już World Cup Hero, jeden z najlepszych obrońców w grze, to nie ulega wątpliwości, znakomity, znakomity stoper, jeśli ktoś się zastanawia nad takim top, top, top stoperem do swojego składu, no to ten Lucio ewidentnie taką rolę mógłby spełniać. Drugi zawodnik na środku obrony to Sergio Ramos z SBC, ale zostało mi jeszcze jedno wyzwanie o niego, także tutaj pozwolę go sobie wrzucić w wersji koncepcyjnej. Sergio Ramos 91 tutaj na środku obrony będzie. Na prawą stronę już nie będzie to Ramos, a będzie to też w wersji koncepcyjnej, ponieważ jeszcze go nie zakupiłem, ale monety oczywiście na koncie są. Achraf Hakimi w tej wersji 87, czyli to jest World Cup Phenom. Szkoda, że nie mogę dać tutaj Toty, grałem Toty wypożyczonym, jest znakomity, ale ten 87 pod kątem zgrania, pod kątem solidności na prawej stronie również będzie znakomitym wyborem. No i oczywiście pewnie część z was w tym momencie zapyta: Bejot, no jak to jest możliwe, że ty, mając trafionego Virgila van Dijk'a w wersji Toty, nie będziesz nim grał na turniejach? No Bejot, co jest z tobą nie tak? Ale słuchajcie, jest to podyktowane tylko i wyłącznie chęcią grania na turnieju najlepszym możliwym składem, jaki jestem w stanie zbudować. No i jeśli można grać kartami wypożyczonymi, a Van Dijk zabierałby tutaj slota karcie Toty bądź karcie ikony dowolnej, no to jeśli mam kartę wypożyczonego Mbappé Toty, to ja muszę grać takim Mbappé Toty, słuchajcie. No i właśnie ten Mbappé Toty oczywiście w tym składzie się znajdzie. Bardzo chciałem trafić środkowego pomocnika w postaci Ruuda Gullita, Icon Toty. No niestety nie trafiłem z tych pików wypożyczonych, które były w sklepie, więc no cóż, trzeba było zakupić. Ruuda Gullita, ponad 4 bańki wydane na tego zawodnika, ale w wersji Prime również jest przegenialny. Do pary z Rudym Gullitem Yaya Toure, ten zawodnik już troszkę u mnie w klubie czasu spędził, 500 spotkań prawie rozegranych, znakomity zawodnik. No i linia ataku. Linia ataku. Będzie to Ronaldo Nazario, który jest oczywiście wypożyczony i którym już graliśmy od początku Ekstraklasę Games. Przez przypadek rozegrałem nim też dwa spotkania, chyba w kwalifikacjach do FUT Champions, zapomniałem go zdjąć, ale spokojnie, jeśli gra się turnieje, to te mecze nie schodzą z kart, także można grać no, w nieskończoną ilość meczów turniejowych kartą, która ma jeden mecz wypożyczenia do końca, tak. No i drugi napastnik, na którego wydałem również o, sporo, sporo sianka, słuchajcie, ponad 3 bańki. I Zlatan Ibrahimowicz, który na razie wygląda na potężnego przekota w tych niektórych spotkaniach, w którym nim grałem, ale zobaczymy, jak wyjdzie w praktyce. No i zamyka ten skład Saed Al-Owairad. Mógłby tutaj gdzieś też grać, chociaż nie, Dawid Ginola nie mógłby grać przy takim składzie, dlatego że żaden zawodnik nie miałby tutaj pozycji prawego pomocnika, więc nie dałoby się ich zgrać. Trzeba byłoby kombinować wtedy z zupełnie jakimś innym składem, znaczy jakimś innym zawodnikiem, który by dał tego prawego pomocnika, no a Owairan ma, dlatego Ginola jest na ławce 89 i zastanawiam się ewentualnie, kogo tutaj na ławkę jeszcze dokupić, żeby zmieniać w trakcie spotkania. Może kogoś na wahadełko. Jest to jeszcze ewidentnie do przemyślenia. Dzisiaj po 20 gram właśnie te mecze Ekstraklasa Games, jutro i kluby, no i trzeba będzie pokazać się z dobrej strony. Także ten składzik, gdyby te karty były niewypożyczone, a były kupione, czyli Nazario oraz Mbappé, wart byłby 35 baniek z tego, co patrzyłem, no ale ponieważ to są wypożyczone karty, no to wiadomo, że ta wartość składu jest troszeczkę mniejsza. Niemniej jednak wiecie, no jeśli będę grał Division Rivals czy FUT Champions, no to zamiast Mbappé czy Nazario wchodzi Ginola, Okocha i można sobie grać nadal na spokojnie, na bardzo wysokim poziomie. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę do góry. No i trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie.